O, kolejny okonek. Pięknie.
O,
Wypluł rybkę?
no kiełba wypluł.
Kurde, nie wiedziałem, że w Wiśle jeszcze kiełby w ogóle są.
Znaczy, że żerują. Jak pluje kamień na
Dokładnie, dokładnie. Dobrze. Coś się dzieje cały czas, no.
Cały czas nie?
Fajnie. Ale puknął fajnie.
Elegancko.
No. Co to, co to?
Tak.
Sandaczyk, proszę bardzo, znalazł się dziad.
Tak, ale jak... Ale dobrze.
Sandaczyk, malaczek. Ale zawsze coś. Dziugał, dziugał i wydziugał.
Oho.
No to tego to zaprezentuj.
No dobra.
Dobry klot. Na ostatniej wyprawie z Jackiem cały czas coś się działo. Były puknięcia, były skubnięcia, trafiały się sandaczyki, okonie, może ryby nie powalały wielkością, ale widać, że wiślane drapieżniki powoli się odpalają. Teraz tylko czekać na większe ryby. No i trafiłem bardzo sympatycznego bolenia. Ale chyba sumek. Ale przywalił.
Podbierak?
Co?
Podbierak ciągnął?
No zaraz zobaczymy. Chodź rybko, pipko.
No, kulka krąży to chyba.
A nie, boleń. Tak jak trzeba. Piękny boleń. Heh. Piękny bolo. Piękny bolo. Ale chlasnął.
Tam się.
Co?
Tam się.
Ale chyba, że mi pomożesz, co?
No. Ale całe zeżarka.
No one te imperatory tak zjadają. Kawał bolca.
No, kawałek go jest.
Okej. Okay. Udało się.
I zaraz sklepem.
77. Mieści się?
Mhm.
Piękna ryba. No i takiego właśnie ładnego bolenia sobie złowiłem, jak ostatnio pływałem z Jackiem. To jest teraz świetna pora na te drapieżniki i dlatego właśnie pozwoliłem sobie wypłynąć tutaj z towarzyszem nad Wisłę.
Szczęść Boże.
Złowimy coś, Paweł?
Zobaczymy. Póki jesteśmy na wodzie, wszystko może się zdarzyć.
Zobaczymy. Wszystko się może zdarzyć. Dokładnie jesteśmy na wysokości spójni. Nie wiem, czy nie, przepraszam. Czajki. Takie przejęzyczenie.
Nie, to bardziej.
Tak, najbardziej tajne łowisko w Warszawie, Czajka. No i poszukamy tych boleni, może się uda złowić. A jak nawet się nie uda, to troszeczkę wam o łowieniu na głębszej wodzie, tych głębszych boleni, tych większych boleni, które właśnie siedzą gdzieś we wlewach, między rafami, gdzieś w rynienkach, opowiemy. A bardziej wam opowie Paweł, bo on te ryby łowi dłużej ode mnie. Ja to zawsze tak raczej sobie te chlapiące łowiłem. A myślę, że temat powinien was zainteresować, tym bardziej, że teraz na nie jest świetna pora. Co ładnego żeś, Pawle, wylosował, co to?
Najładniejsza pekla, jaką chyba złowiłem, właśnie taka być.
No z taką peklą to ci powiem, że po twarzy normalnie.
I ma kolory jak najbardziej do wysuszenia i ponownego użytku.
A ty zbierasz takie pekle?
Tak. Recykling.
Jakie rękawiczki masz ładne.
W sklepie ścieramy kurze tymi wyschniętymi peklami.
No i co, Pawełku, ogólnie grzebiemy w rynnie, a bolenie powychodziły na powierzchnię i się chlapią.
Strzelił mi jeden, jak gumę wyciągałem ekspresem już przy łódce z opadu.
To
A na woblerki nic nam nie chce dzisiaj.
powinniśmy mieć ze sobą Sigę, a nie imperatory i te inne takie głęboko schodzące. No ale trudno się mówi.
No ale mamy jęzory Beduina, jest domowy ninja, są, wiesz, mniejsze cykatki, większe, jest imperator.
No trzeba próbować.
Mamy wszystko w swoim ręku, wszystkie narzędzia, żeby złowić rybkę.
Kurczę, Paweł, normalnie jakiegoś pecha mi przynosisz ostatnio, ale w sezonie to tam połowiłeś parę rybek, co?
To ty pecha przynosisz, bo ja z tobą ryby nie mogę złowić.
Tak. No co?
Jak nie ma prezesa Sebastiana, jestem bardziej wyluzowany, luźny nadgarstek, trzeźwość umysłu i rybki wyjeżdżają. No to sezon był bardzo dobry, wiesz, i sporo sumów, sporo boleni.
No i co, żeś...
No, rozwaliłem sobie łokieć w ogóle od łowienia sumową wędką.
Co ty gadasz? Masz taki typowy wędkarski łokieć teraz.
Teraz mam łokieć tenisisty, to się chyba tak nazywa.
Łokieć wędkarza.
Nie mogę nic ciężkiego podnieść prawą ręką. Także sezon bardzo owocny, no, ale to wiadomo jak na...
Ile miałeś sumków najwięcej jednego dnia?
To z Michałem jak byłem, to mieliśmy 8 sumów Dwa bolenie i brzane. I to jeszcze pół dnia przespaliśmy na łódce.
I wszystko rynnowe ryby, tak?
No i wszystko na Imperatora. Stary, ostatnią rybę ciągniesz na tego Imperatora.
Tak?
Ty patrz, ja przerzuciłem całe pudło już. Ale też chyba maluszek.
Malusz. Ale zobaczymy, czy
Po tej burzy coraz mniejsze biorą.
Ale przyjdzie wieczór, będą te większe.
Ej, ej, czekaj, czekaj, bolo. Hamulec poluzuj, hamulec poluzuj.
Ja
Słuchaj, dzisiaj drugi boleń na Imperatora.
Budujemy. Poszedł.
Miałeś nosa, żeby jeszcze wieczorówkę strzelić.
No właśnie, tak scharakteryzuj takie miejsca właśnie, gdzie tych ryb szukać, bo one zajmują stanowiska w tych rynienkach podobne i w sezonie, i jesienią.
Nawet brzane na Imperatora mieliśmy. Tak. Tak, ja lubię łowić w szybkich rynnach. Lubię też łowić w wolniejszych rynnach. Bardzo lubię łowić na kantach. Czyli tam, gdzie mogę się spodziewać, że z rynny ewentualnie wyjdzie drapieżnik, żeby coś przegryźć. No i staję na miejscówkę i łowię. Rzucam i zwijam. No.
Rzucasz i zwijasz, no ale to poczekaj, poczekaj, ty rzucasz i zwijasz. To nie jest takie hop-siup, bo to jest rzucanie w poprzek rzeki.
Tak, tak. Zawsze każde miejsce, na jakim jestem, obławiam tak, że rzucam prostopadle do nurtu. Wachlarzem pozwalam przynęcie spłynąć. Jak już przynęta mi dopływa w okolice opaski czy w okolice brzegu, podnoszę kij, zwijam troszeczkę szybciej, żeby przynęty nie urwać, ale też bardzo często wtedy brania się zdarzają. Jest. Ale ładnie strzelił. Ale piękne kopnięcie. O, nie wiem, czy to nie boluś. Boluś chyba. Ja to koleżka. Ale na tym kiju to jest... Ło, jakie wrażenia. Ten świniobi, powiem wam, tak przekazuje te strzały, że to jest poezja. Przed samiutką burzą z daleka już słyszę grzmoty. Właśnie przed chwilą zdążyłem wam o tym wspomnieć, że przed burzą lubią się dziać różne ciekawe sytuacje. Poprzednie sezony nam to też potwierdzały. Tylko trzeba pamiętać o tym, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. O, i wcale ten boluś nie jest jakiś taki wielki. O, kolega. Ale też mega silny. Chodź, pokaż się. No taki strzał. Mordo.
Już on chyba nawet 60 cm nie ma, no nie wiem, może 6 dych ma. W imperatorka uderzył. Także to się potwierdza, że jest to jak najbardziej uniwersalna rzecz na przynęta, nie tylko podsumki. Mocne i ostre są te kotwice. Jak jasny pierun. No, 65 cm. Dobra, uciekaj, mordo. Co do samego doboru przynęt, no to tak jak mamy w tym naszym repertuarze, na przykład, nie wiem, idę na nową miejscówkę i chcę ją obłowić. Zakładam sobie najpierw jezor Beduina, on schodzi najpłycej. Później zakładam sobie, jak nic się nie dzieje, domowego ninja, on schodzi troszeczkę głębiej do 1,40 m. Jak mi nie parkują przynęty w zaczepach, zakładam wtedy imperatora, imperator schodzi najgłębiej. I jeszcze w międzyczasie tasuję sobie cykadami. Mamy te małe fitrapy i fatrapy i też duże. I analogicznie najpierw rzucam w łowisko mniejsze cykadki, żeby wybadać, czy jest płytko, głęboko, jak tam zaczepy wyglądają. Jak nie rwę małych, nie czepiały mi się o dno, nie mam tego kontaktu z dnem, zakładam wtedy głębokie. To, że łowimy w rynnie, nie znaczy, że to są rynnowe ryby, które stoją w samym dnie. Często się zdarza, że te ryby stoją w połowie wody, często się zdarza, że stoją tuż pod powierzchnią. Także jak mamy wody, przypuśćmy 2 metry, to te ryby mogą być i pół metra pod powierzchnią i w toni mogą stać przy dnie. Także staram się każdą płaszczyznę wody obłowić, ale zaczynając od tych górnych partii.
Fajne łowienie. No dla mnie takie łowienie tych boleni rynnowych to jest taka w miarę nowa rzecz tak naprawdę.
Wiesz, to... Tak.
Tylko mnie strasznie wkurza to, że to jest potwornie sumogenne ogólnie.
Tak, na tym też nam zależy, bo jeżeli idziemy na rzekę i chcemy łowić ekspresem na przykład, ograniczamy się w zasadzie tylko do boleni. Zdarzają się wyjątkowe sytuacje, że w woblera prowadzonego ekspresem uderzy sumek, uderzy klenik, uderzy sandacz, ale generalnie łowiąc ekspresem nastawiamy się tylko na bolenia. A z kolei łowiąc tak uniwersalnie, powoli, nieśpiesznie, obławiając miejsca warkoczem, przytrzymując przynęty w nurcie, możemy się spodziewać każdej ryby. Może się zameldować boleń, może się zameldować sumek, może się zameldować sandacz, brzana. I tak naprawdę to też jest fajne w tej Wiśle, bo nigdy nie wiemy, czego do końca możemy się spodziewać. Może być tak, że wyjdziemy jeden, drugi raz, nic się nie będzie działo, pójdziemy za trzecim razem i złowimy taką rybę, że na długo zapamiętamy ten dzień. Jest. Ale fajnie blisko strzelił. Patrz, idzie do nurtu.
Ja podbieraj, no.
Jaki podbier.
Nie?
Nie.
Co to jest?
Sum.
Sumek?
Tak.
Piękne branie na krótkim dyszlu. One są tak silne, że to jest no niesamowite po prostu. Chodź, chodź koleżko. Wbił. Nieco ponad meterek na takie łowienie z łapy. O, wypluł. Wypluł krąpia i uciekł.
Z tego, co ja tak zapamiętałem, to żeście mi na początku opowiadali, to miejsca, gdzie jest, no szukać najlepiej miejsc, gdzie jest dużo kamieni, przy okazji tam rynienek i fajnie jakby te woblery tak dobrać, aby pukały właśnie o te kamienie o dno.
Tak, co jakiś czas, jak wobler puka o dno, przynosił nam no, z naszego doświadczenia najlepsze efekty. Nie oramy w dnie, ale jak czujemy co jakiś czas to puknięcie, gdzieś tam smyrnięcie, bardzo często po tym puknięciu następuje strzał.
To nie jest tak, że nie obawiamy wolnych rynien, bo rynny ze zwolnionym nurtem też są fajne, tylko wystarczy te woblery szybciej poprowadzić, bo to głównie ich praca agresywna jakby kusi bolenie do brania, no bo coś w tym musi być, tak?
Obławiamy. Tak, musimy.
Bo przecież bolenie normalnie, standardowo łowi się szybko prowadzonymi woblerami prawie bez pracy, a tu jest sytuacja wręcz odwrotna, czyli ten wobler musi po prostu zapierdzielać jak wściekły, tak?
Tak, bardzo, bardzo agresywnie. Tak, aczkolwiek jęzor Beduina i domowy ninja nie mają agresywnej pracy, ale mają pracę wyczuwalną na kiju i to nam pozwala też czuć to, co się dzieje z przynętą, czy właśnie łapiemy przy dnie jakiś listek, gałązkę, mamy stuprocentową kontrolę nad tym, co się dzieje, ale agresywną pracę bardzo lubią bolenie, sumki, no ogólnie rzeczne drapieżniki. To je po prostu no, kusi. Nasze doświadczenie pokazuje, że dużo lepsze wyniki mamy na przynęty agresywne, w agresywnych często malowaniach, ale to też na przykład boleniowi trzeba dopasować. Jeżeli stajemy na miejscówkę, chcemy się wstrzelić kolorem, zaczynamy od najciemniejszych przynęt. Często zakładamy czarne woblery, potem przechodzimy w bardziej naturalne, poprzez nawet czerwone malowania. Nic się nie dzieje, potem zakładamy
No właśnie, bo tu jest w ogóle, tu jest taka ciekawa historia, że tak, że zazwyczaj woblery na bolenie to woblery w kolorach naturalnych, a tu wręcz odwrotnie, jakieś seledyny, czerwienie, w ogóle totalnie kolory zwariowane.
agresywne malowanie. Dokładnie.
I nic im to nie przeszkadza.
Ryba?
To nie ryba, nie denerwuj się, to nie ryba.
Oj, już ręka sama poszła. Teraz akurat łowimy głównie z łodzi, ze względu na to, że mamy mało czasu i się troszkę rozleniwiliśmy. Z łodzi można więcej miejsc obłowić, ale na przykład przy tak niskim stanie, jak był do tej pory w tym sezonie, dużo fajnych miejsc można sięgnąć z brzegu. Ja na przykład jak chodzę z brzegu, bardzo często chodzę w śpiochach. Często jest tak, że rynna jest odsunięta od brzegu, tak jakby troszkę poza zasięgiem naszego rzutu. Można sobie w śpiochach delikatnie na opasce wejść do wody, do kolan, maksymalnie do krocza, tak żeby tą rynnę sięgnąć, obłowić sobie dużo mniej rwania. Przynęt też mamy, bo w razie zaczepimy sobie przynętę kilka metrów od brzegu, to możemy podejść, ją wyczepić, no ale to wiadomo, wszystko z zachowaniem największej ostrożności, jeśli chodzi o takie wchodzenie do wody, żeby rybę sięgnąć. I też jak wchodzę na łowisko, to najpierw zaczynam łowić woblerami, a później cykadami. Cykady w stosunku do woblerów troszeczkę się różnią. Cykadą możemy rzucić dalej, możemy cykadę poprowadzić ekspresem, jeśli chcemy. Możemy w półtoni ją poprowadzić, możemy też w niektórych miejscach cykadą popróbować sobie z opadu, czy z takiego podrywania, położyć ją na dnie, wysokimi podciągnięciami możemy pobujać, ale na przykład cykady na opasce nie możemy za bardzo przytrzymać w nurcie, chyba że jest to bardzo, bardzo szybka, rwąca woda. Z kolei właśnie woblery czasami mają tą przewagę nad cykadą, że troszeczkę wolniej przez łowisko przepływają. W niektórych miejscach możemy je delikatnie przytrzymać, postawić, tak żeby zapracowała w miejscu, to też potrafi fajnie drapieżnika skusić.
No my na cykady już też mieliśmy w tym roku fajne efekty. Znaczy no część cykad zjadły nam po prostu sumy <laughs> na dzień dobry. Ale trafiały się tam jakieś sandaczyki. Dzisiaj ty też miałeś puknięcie sandaczowe, jakieś takie na cykadkę, co?
Ale nie duży, spadł mi od razu na tego,
W takiej wolniejszym, tak, w wolniejszym nurcie. Więc
na tą fitrapę dużą. Jeszcze jakieś tu ząbki są, ale czułem na kiju, że to nie była duża ryba. To na takie podciąganie gdzieś tam przy dnie strzelił i po 3 sekundach spadł.
my płyniemy szukać dalej. Nie wiem, czy złowimy, bo powiem wam tak, no chcieliśmy szukać głęboko. Wszystkie bolenie dzisiaj są podniesione i żerują przy powierzchni. A jak bolenie żerują przy powierzchni, to często jest tak, że najtrudniej je skusić. Ale to też jakby dla was informacja, że warto nad tą Wisłę wyjść, nawet z sigą albo z jakimś tam innym trilem i popróbować swoich sił, bo jest pora bardzo na to dobra.
Ogólnie bolenia powierzchniowego, tak jak widzimy teraz, że one wychodzą i ganiają po powierzchni, z łodzi jest dużo trudniej złowić. Zanim do miejscówki podpłyniemy na odległość rzutu, rzucimy kotwicę, bardzo często ta ryba jest spłoszona, ona dalej będzie Atakowała drobnicę, ale już robi się na tyle ostrożna, że przynęty nie będzie chciała powąchać, bo coś tam zawsze może jej nie pasować. Wtedy mamy przewagę. Jeśli byśmy chcieli taką rybkę złowić z brzegu, można sobie usiąść na kamieniu po cichutku, nie narobić rabanu i takiego powierzchniowego bolenia dużo łatwiej jest złowić z brzegu niż z łodzi.
No dobrze. To wszystko, Paweł? Już?
Pewnie nie.
<laughs> Pewnie nie. Słuchajcie, uciekamy, bo jak to mówią, czas to ryba.